Siemanko wszystkim. Cześć Wam ze Szwajcarii. Wtorek rano. Szybko trzeba się ogolić. Maszynka Jaga i żyletka ta jest ta Feather Artist Club Guard z tymi takimi sprężynkami. To jest trzecie golenie tej, tej maszynki, ale wziąłem ze sobą też takie, tych żyletek, ale wziąłem ze sobą też takie, tak na próbę, bo nimi się wcześniej nie goliłem. Mydełko, sorry, do góry nogami pokazałem, to, które ze mną jeździ, bo, bo mi się mieści do kosmetyczki, nie? No i pędzelek, czacha, o, widzę, że jakiś kudu wystaje. Także szybko się, szybko się golimy, bo trzeba się zbierać do, do roboty. Um, ten film w sumie jest taki trochę bez pomysłu, bo po prostu takie poranne golenie, jak jakich tutaj dziewięćdziesiąt procent mam, bo po prostu przed pracą, nie? Takie codzienne. Na dwa razy się spróbuję ogolić, zobaczymy jak pójdzie. Mydełko się wyrabia dobrze, ale powiem Wam taką rzecz, zauważyłem. Nie jest jakoś super wydajne to mydło. Sporo go ubywa. Znaczy w sumie mnie to tam wisi, nie? Bo, bo nawet się cieszę, bo będę mógł sobie kupić jakieś nowe i potestować. Ale to tak informacyjnie. To ono się Argal nazywa. I tak jak patrzę teraz, no to mówię, sporo tego mydła mi już ubyło. Naprawdę nie goliłem się nim jakoś wiele razy. A ono w oryginale ma sto dwadzieścia pięć mililitrów, a myślę, że... No, mi się ślizga teraz ręka. No tak z jedna trzecia go już ubyła. A nie jest jakoś mega dużo. Piana wychodzi fajna. Trochę chyba za mało wody dam. Zapach jest ok. Nie jest to jakiś mój ulubiony zapach, ale dobrze pachnie. E, nie pachnie też e, jakoś tak tradycyjnie, raczej nowocześnie, ale skomplikowany zapach, natomiast nie jest też przesadzony.
No takie, te żyletki. Powiem Wam, że te guardy, najlepsze golenie, jakie nim miałem, to chyba było drugie. W ogóle teraz też prawie nie czuję tej żyletki. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że jest trochę tępa ta żyletka. Tak jak pracuje ta maszynka. Ustawienie kamery takie robocze, bo zapomniałem wziąć stojaczka, więc musiałem tutaj pokombinować, jak tu postawić ten telefon w ogóle. No ale coś tam widać. Zaraz, tak jak mówię, taki... A, miałem iść w drugą stronę. A, trudno. To znowu się walnąłem w tego? No jasne. Muszę odwrócić tą tendencję, bo ostatnio wszystkie golenia są gdzieś się kończą krwawo. Nie zależy mi na tym, żeby jakoś mocno się katować, bo jutro też będę musiał się ogolić. Więc chcę to po prostu zrobić tak, że żeby było dobrze na parę godzin. No i jest dobrze. Wydaje mi się, że jest ok. Nie jest idealnie i można by jeszcze tutaj kombinować, ale przy takim goleniu po prostu szkoda skóry. Także tak. No kurde, leje się. Trudno.
Będzie papierek. O, cały ręcznik upierdzieliłem. Brutal, końcówka po goleniu. Myślę, że ta końcówka starczy idealnie na, na te golenia, które tutaj przewidziałem. No i buteleczka zostanie. Dobra, trzeba to za, załatać się trzeba. Dupa nie działa. O. Plasterek naklejony. No i tyle. Zobaczcie, sześć minut. Nieźle, nie? <laughs> Trzymajcie się i strzałeczka w takim razie.